Raz, dwa, trzy. Test mikrofonu. Cześć, witajcie, tutaj Nix. O rany, jest poniedziałek rano, jadę do pracy, ciągle samochodem. Jak wam mówiłem wcześniej, ta sytuacja jeszcze przez jakiś przynajmniej czas potrwa. No nie przez jakiś czas, no pewnie dobrych 2-2,5 miesiąca prawdopodobnie. Zależnie jak to wszystko się będzie rozwijać. Trochę jestem niewyspany, kurczę, weekend był dość intensywny. W związku z powyższym, no, ja żeby tylko ten poniedziałek jakoś minął rozsądnie. Cóż dzisiaj tam wam mogę powiedzieć od siebie? No przede wszystkim w końcu nadszedł ten mój długo wyczekiwany dzień, to znaczy mam wieczorem pierwszą jazdę. Będę troszeczkę się musiał spieszyć, nie ma co ukrywać, wyjadę o 4 z pracy, o 5 muszę przejechać do domu i kurde, no, od razu lecieć na plac manewrowy. Zastanawiam się, jak to będzie w ten pierwszy dzień. Nie zabrałem ze sobą żadnego wyposażenia. Po prostu go nie mam na dzień dzisiejszy. Kask oczywiście jest już zamówiony. Mam nadzieję, że kto wie, może nawet dzisiaj do mnie dotrze, ale jak już nie dostałem numeru przesyłki z Allegro jeszcze, więc nie wiem, jak to będzie. Byłem w sklepie, też jeszcze udało mi się w piątek podjechać, dowiedzieć się, kiedy dojdą kurtawki w moim rozmiarze. Mierzyłem taką L-kę jedną, ale no nie ma co ukrywać, była za duża. Znaczy teoretycznie wyglądała w miarę dobrze, no ale wiecie, kurtawa musi być dopasowana i to bardzo dobrze. Trochę się tam mi protektory przesuwały na barkach, więc stwierdziłem, że nie, to nie ma sensu, to przecież nie tak ma wyglądać. I o ile rękawy i tak dalej były w miarę okej, to jednak było widać, że w razie czego ta kurtka by mi się po prostu z barków zsunęła, nie miało to najmniejszego sensu tak. Więc czekam po prostu na kurtawę, od razu pewnie kupię też jakieś rękawice. No i jadę dzisiaj na ten kurs. Rozumiem, że tam instruktor dla mnie wszystko przygotuje, to znaczy pewnie będzie jakiś kask. No i wszystko, co jest do tego potrzebne. Tak się zastanawiałem nad tym kaskiem, czy będzie możliwość, jak już w końcu mój przyjdzie, żebym sobie w swoim pojeździł, znaczy rozbił go najzwyczajniej w świecie wewnątrz w trakcie kursu, ale o ile się nie mylę, to taka myśl mi przyszła do głowy, że raczej będzie to niemożliwe ze względu na fakt, że tam jest jakaś komunikacja, jakieś audio podpięte do tego kasku.
którego się używa na kursie. No przecież instruktor jadący za nami po mieście musi mieć z nami jakiś kontakt, tak? Więc tutaj domyślam się, że po prostu jest jakieś audio i raczej nie będzie opcji, żeby w swoim kasku jeździć, chociaż być może, kto wie, może po placu się uda i jakoś tam się nie będę musiał już na swoim bajku męczyć jeszcze dodatkowo w rozbijanie kasku na głowie, nie? Więc może jakoś tak to będzie. No, czy jestem podekscytowany? No tak, no trochę tak, ale jestem jeszcze zbyt zaspany teraz, żeby jakoś specjalnie się tym jarać. Znaczy specjalnie, no po prostu długo czekałem, w związku z tym ten entuzjazm jest taki, powiedzmy, że spokojny, tak. No nie ukrywam, że trochę się też obawiam tego, co to tam będzie na tej jeździe, jak mi to tam będzie wychodzić. Zobaczymy, nie? No zobaczymy, jestem dobry myśl, ma być 1,5 godziny, więc z całą pewnością coś tam się już dzisiaj nauczę. Nad inną rzeczą się jeszcze zastanawiałem, czy w ogóle przyjedzie tą Yamahą instruktor dzisiaj. Jest tam na kursie Yamaha XZ6. Takim motocyklem będę się uczył jeździć. Ale domyślam się, że na pierwszą jazdę przywiezie ze sobą, podstawi tam jakiegoś takiego mniejszego bajka, nie wiem, może jakąś 125, kto wie, 250, bo coś czuję, że nie daje ludziom pod tyłek cięższych i mocniejszych maszyn na pierwszy raz, nawet na plac, bo może się to różnie skończyć, tak? Ktoś odkręci manetkę i kurczę, wystrzeli mu to spod tyłka i tyle z tego będzie. Co chwila musieliby <laughs> renowację tych bajków przeprowadzać w tym ośrodku. No, także pewnie dzisiaj będzie jakoś tak w miarę lajtowo, spokojnie, też się musi przecież zorientować, jak ja się zachowuję, czy nie ogarnie mnie jakaś kompletna panika na tym motocyklu i nie zacznę robić jakichś dziwnych, głupich rzeczy. No, już nie może być. Chociaż kto wie, mówi się, że rzucenie kogoś na głęboką wodę też jakieś tam efekty potrafi przynosić, tak? W końcu nie ma co, no, dostajemy uprawnienia do kierowania motocyklami o pełnej gamie tutaj mocy i wielkości wszystkiego, tak? Gabarytów, no i nawet takich, biorąc takie aspekty pod uwagę, jak, nie wiem, ułożenie ciała na motocyklu w różnych typach tych motocykli. Więc kto wie, może robią po prostu tak, że na pierwszy raz jednak od razu dają to, na czym będzie się jeździło, żeby człowiek się od razu przyzwyczaił. Radzi sobie, to sobie nie radzi, znaczy radzi to dobrze, a jak sobie nie radzi, to sobie musi szybko poradzić. No i tak to wygląda, taki będzie ten dzisiejszy poniedziałek. Pogoda może nie jest jakoś specjalnie piękna, ale jest sucho, nie pada, w nocy nie padało. Mam nadzieję, że w ciągu dnia też się nic nie wydarzy. Jakoś to się wszystko utrzyma. Słońce tam niekoniecznie musi być przecież. Nie? Co bym mógł wam jeszcze ciekawego powiedzieć?
No sam nie wiem, no myślę, że nie będę tutaj nawijał niepotrzebnie wam makaronu na uszy. Przez weekend, no tyle co zdążyłem zrobić testy kamerki, o której mówiłem w poprzednich nagrywkach. Sprawuje się nawet przyzwoicie, powiem wam. Nawet jest ok. Zobaczymy, jak będzie się... Przetestowałem już też ją trochę w trakcie jazdy, ale mocowania nie miałem do niej żadnego. Jak widzieliście na filmiku, straszna bieda z tymi akcesoriami. <clears throat> Coś trzeba będzie pokombinować w tej sprawie. Ale kurde, w sumie kupiłem ją tylko po to, żeby ją włożyć na kasku, tak? Czyli gdzieś przypiętą do bajka. Nie wydaje mi się, żebym robił jakieś inne tutaj specjalne montowania gdziekolwiek indziej, ale kto wie, no warto się będzie chyba jednak zaopatrzyć w pewnym momencie w coś porządniejszego, ale to potem zobaczymy, jak to wszystko się będzie układać, jak w ogóle też będzie wychodził tutaj ten MotoVlog, czy będzie zainteresowanie, czy będziecie chcieli to oglądać. No to się okaże, to zobaczymy, nie? Ale nagrywa przyzwoicie. Powiem wam, że jak za tą cenę i mając na uwadze fakt, że kupiłem ją w Auchan, ile? Żebym was nie skłamał, no 25% wylądowało tej kwoty na karcie skarbonka jeszcze. No i co tu dużo gadać. Mam też, prowadzę działalność gospodarczą, w związku z powyższym poleciała w koszty. Więc wiecie, kamerka tak naprawdę wyszła mi jakieś śmieszne pieniądze, tak? Na pewno za tę cenę nie kupię niczego z tymi parametrami. Także spoko, no nie będzie mi zupełnie żal, gdyby coś jej się stało. A takie obawy przecież by były, no nie kupując GoPro, jedną z tych nowszych, no potężne pieniądze jak dla mnie to kosztuje, żeby tak sobie wydawać na pierwszy raz, mając na uwadze, że za te dwa koła co jestem w stanie się doposażyć do motocykla, przede wszystkim w te rzeczy, które są mi niezbędnie potrzebne, chociażby ciuchy, tak? Więc tutaj nie ma co gadać, nie ma co tam kupować kamerki, jak się nie ma całej reszty oporządzenia. No, <clears throat> także będę nagrywał tym. Na razie jeszcze ciągle nagrywam wam to z samochodu, zapięty mam ten swój telefon nieszczęsny tutaj na uchwyt i widzę, że to telepie potwornie, potwornie to telepie na tych wertepach, po których się tutaj poruszam, no ale taką mam, słuchajcie, drogę do pracy, no. Jest to trasa niby przelotowa, ale powiem wam, że dziur tutaj jest od groma. Zdarzają się jakieś takie fragmenty, za chwilę taki wjadę, który będzie spokojniejszy, wyremontowany, ale tutaj naprawdę to pomiędzy tymi odpowiedzialność za drogi pomiędzy gminami jest zadziwiająca. No ja nie wiem, no, że też się nie można jakoś dogadać, zrobić całej drogi, tylko się robi po pół, po takim kawałku i potem tak czy tak jedzie się 3 kilometry Po takich wertepach łatanych, co to widać na drodze, same łaty. A następne 3 km jest naprawdę prościutkim asfaltem. No i to jest... A, te nasze polskie drogi. No a płacimy za to ciężkie pieniądze przecież w paliwie i... No, co tutaj dużo gadać, no. To tak mówię o tym też ze względu na fakt, że tą drogą będę, w każdym razie taki mam zamiar, poruszać się później bajkiem do pracy, tak? Więc to jest taka moja nadzieja, że jeśli tylko pogoda będzie sprzyjała, to będę sobie po prostu jeździł do roboty. Tych kilometrów sobie trochę natrzaskam jeszcze w tym sezonie. Także no, uda mi się jakieś tam, mam nadzieję, doświadczenie zdobyć drogowe w tym sezonie, a nie tylko oblecieć 200 km dookoła komina i zakończyć sezon w tym roku, tak? Raczej nie będzie tak. Tylko mam szczery zamiar trochę pojeździć. No i słuchajcie, no to chyba tyle, co? No to nie będę więcej przedłużał. W sumie na ten moment chyba nic więcej nie mam wam do powiedzenia. Zobaczymy, jak będę wracał z pracy, to może coś tam dogram. No może faktycznie ten kask dzisiaj już do mnie przyjdzie, zamawiałem go w środę w zeszłym tygodniu. No ale też go tam podobno z hurtowni mieli ściągać, a to też nie mieli tego na stanie, no ale... Czasem tak jest na tym Allegro, nie? Że zamawiamy i się okazuje, że sprzedawca w ogóle tego nie posiada u siebie. Tylko dopiero gdzieś to ściąga z jakiejś hurtowni w Polsce i dopiero to wystawia i sprzedaje. O, teraz mam taki fajniejszy fragment. I dopiero to sprzedaje, no. Dobrze, że zadzwoniłem, tam i się dowiedziałem w ogóle, kiedy to może u mnie być, czy kolor, bo wybrałem sobie kask matowy, czy to w ogóle jest dostępne, bo informacja była taka ciut enigmatyczna na stronie, no ale kupa ludzi to kupiła, nie było jakichś komentarzy negatywnych, więc zaufałem tutaj sprzedawcy, nie ma problemu, miał tam sporo tych sprzedanych produktów, więc wydawało się to wszystko ok, raczej taki normalny, stacjonarny sklep też prowadzą. No w każdym razie, no właśnie, to jest to. W ramach aukcji podane, że czekamy do 3 dni, a pani przez telefon mówi mi, no do tygodnia transakcja powinna być gotowa. No nie do końca jest to ok, wydaje mi się. Ale cóż, opinię zawsze można wyrazić w ramach komentarza, tak. Więc tutaj nie ma problemu, no ale myślę, że to nie jest jakiś powód, żeby tam specjalnie robić komuś koło pióra. No, uprzedzili mnie o tym, ja się zdecydowałem na transakcję i w sumie biorę za to pełną odpowiedzialność, nie mogę teraz marudzić, że muszę długo na kask czekać. Byle do mnie dotarł, to będę zadowolony. Dotarł dobry, pasujący i tak dalej. No za namową, no jeszcze tak a propos tego, ale dobra, to może jak już będzie kask, to wam o nim opowiem i czym się kierowałem wybierając go i jak go dobierałem. To już tam na osobną nagrywkę będzie temat, żeby też coś było, nie? Żeby było <laughs> Żeby było o czym w ogóle pogadać. Dobra, słuchajcie, kończę, bo gadam już 12 minut do Was, a kto tego tak długo chce słuchać? No, to tyle ode mnie na dzisiaj. Poniedziałkowy poranek, 7:23. Jadę dalej do pracy, Wam życzę udanego dnia i trzymajcie się. Cześć.